Zastanawiasz się, czy pójść na medycynę, czy warto studiować medycynę w celach zarobkowych? Ja nazywam się Tomasz Guzik, witam Cię na moim kanale, a dzisiaj opowiem Ci, dlaczego nie opłaca się iść na studia z medycyny w celach zarobkowych. Przejdźmy do kalkulacji. Przeciętnie, aby dostać się na takie studia, trzeba być osobą wybitną, osobą, która zdaje wszystkie matury na całkowicie 100%, 98%. Trzeba być osobą wybitną. A wyobraź sobie, że Twoją pracę sprawdzają różni egzaminatorzy. Jedna osoba może być bardziej, lepiej potraktowana przez egzaminatora niż druga. Jest mnóstwo zadań otwartych, chemia, biologia, wszelkiego rodzaju matury rozszerzone i może się okazać, że mimo że świetnie napisałaś taką pracę, to i tak osoba, która będzie egzaminatorem, po prostu stwierdzi, że albo będzie miała zły nastrój. Przypuśćmy, ta osoba jest głodna, ileś tam godzin w pracy i nagle sprawdza taką pracę i mówi, a tutaj sobie skreślę, tu dam 2 punkty mniej, tutaj coś tam. I okazuje się, że mimo dobrze, że napisałaś pracę, to się nie dostajesz. Brakło ci tam punkcika, bo ktoś miał zły nastrój, albo ktoś lepiej, bardziej, w sposób bardziej pobłażliwy gdzieś tam ocenia, zawyża tą punktację, bo każdy egzaminator jest inny. Pamiętajmy o tym, że jeden egzaminator może się gdzieś tam pomylić, ktoś tam ma po prostu gorszy nastrój i nie dostaniesz się. Co wtedy? Często taka osoba musi powtarzać kolejny rok i kolejny rok, aż poprawi tą maturę. A co w przypadku, kiedy nie jesteś taką osobą genialną i nie jesteś po prostu fizycznie w stanie napisać na bardzo wysoko matur, ale mimo wszystko chcesz studiować. Możesz posiłkować się wtedy budżetem i takie studia płatne, które sprawią, że dostaniesz się na swój wymarzony kierunek, będą cię kosztować przeciętnie, patrzyłem po różnych uczelniach, Warszawa, Lublin, 36 tysięcy rocznie, to jest taka przybliżona kalkulacja na podstawie Lublina. Kierunek medycyna studiujemy 6 lat, prawda? 6 lat to jest 36 tysięcy razy 6 to się równa 216 tysięcy złotych. Czyli jeżeli nie jesteś osobą wybitną i ci się nie udało i musisz po prostu zapłacić, aby się dostać, no to 216 tysięcy dodatkowych kosztów. Pamiętaj, że lekarz uczy się bardzo długo. 6 lat? Później jakaś specjalizacja, później być może na przykład jesteś osobą, która rok później poszła, bo musiała się gdzieś dokształcić i poprawić tą maturę. Czyli to się tak rozwleka w czasie, że solidne pieniądze zaczniesz zarabiać w wieku około 35 lat. Młody lekarz i tak podejrzewam, że aż takich pieniędzy jeszcze nie zarabia, ale przypuśćmy, że do 15 tysięcy miesięcznie dojdziesz w wieku 40 lat, gdzieś tam się zbliżysz do takich kwot. Jeżeli jesteś zwykłym tam lekarzem jakimś.
No i wyobraź sobie, zarabiasz już później 10 tysięcy, ale w dzisiejszym badaniu pokażę Ci moją subiektywną opinię na temat zwykłego Kowalskiego, który w wieku 18 lat kończy zawodówkę. Ja Ci nie mówię, że masz od razu iść do zawodówki <laughs> i zarabiać minimalną krajową, ale chcę zestawić lekarza z najniższą tam klasą społeczną, z najniższą minimalną krajową i zobaczymy porównanie, w którym momencie lekarz wyprzedzi Kowalskiego. Kowalski kończy zawodówkę w wieku 18 lat, tak? Tak się kończy szkoły zawodowe. Zarabia minimalną krajową, nie wiem ile w tej chwili minimalna krajowa, podejrzewam, że w okolicach 2000 zł zarabiają ci, co mają najniższe stawki. I pomijamy już w tym badaniu aspekty inflacji tego wszystkiego. To jest taka chłodna kalkulacja, chłodna moja opinia, ty się nie musisz z nią zgadzać. Masz 18 lat i pracujesz do 35 roku życia, czyli do momentu, kiedy lekarz zaczyna zarabiać solidne pieniądze, czyli przez 17 lat razy 2000 zł. Policzyliśmy to tutaj. 17 lat razy 12 miesięcy razy minimalna krajowa 2000. W wieku 35 lat wygenerowałeś 408 tysięcy złotych, wykonując najprostsze jakieś tam fizyczne prace za minimalną krajową. Ale teraz powiesz, no ale przecież taka osoba ma koszty, że ona musi gdzieś wynająć, spać, jeść, ale badamy to wszystko z osobą, która studiuje medycynę. Osoba, która studiuje medycynę, nie ma szans nigdzie się zatrudnić, ponieważ ma tyle obowiązków i nauki, czyli ma finansowanie zewnętrzne, albo jakieś kredyty, albo wspomagani są rodzicami, pożyczkami zapożyczone. Najczęściej rodzice wspomagają taką osobę, no albo jakiś kredyt studencki, czyli ta osoba kompletnie nie zarabia, nie pracuje. Czyli bądźmy sprawiedliwi i porównajmy Kowalskiego, który jest w identycznym przypadku, że nie ma żadnych kosztów finansowania zewnętrzne, mu finansują przeżycie. Tak jak w przypadku studenta medycyny. 35-letni Kowalski, 35-letni lekarz. I tak, Kowalski 408 tysięcy zarobił przez ten okres, kiedy lekarz zaczyna zarabiać pierwsze pieniądze. Lekarz, dajmy na to, zarabia 10 tysięcy, 5 lat razy 12 razy 10 tysięcy złotych. W wieku 40 lat lekarz wygenerował 600 tysięcy złotych. Taka chłodna kalkulacja, oczywiście bez kosztów życia. 408 600, czyli około 38 roku życia lekarz zrówna się z Kowalskim, tak? Mając 38 lat, dopiero dogoni osobę, która zarabia minimalną krajową w naszym kraju. Minimalną krajową pracownik fizyczny, 38 lat, zrównają się. W momencie, kiedy nie jesteś osobą wybitną, wybitnie uzdolnioną i musisz pójść na studia płatne, 36 tysięcy rocznie razy 6 lat, 216 tysięcy.
Co około, bo tam jeszcze masz drogie podręczniki, jakieś dodatkowe zajęcia, może jakieś korepetycje, czyli te koszty narosną Ci, podejrzewam, w okolice ćwierć miliona, czyli 250 tysięcy, dodatkowe 2,5 roku, czyli dogonisz Kowalskiego, jeżeli jesteś na płatnych studiach, zrównasz się z Januszem Kowalskim po zawodówce w wieku około 41 lat. I teraz pytanie, czy to się opłaca? W kwestiach tylko i wyłącznie finansowych. Ja patrzę pod kątem biznesowym, czy opłaca się studiować medycynę dla pieniędzy. Moim zdaniem absolutnie nie. Jeżeli chcesz zarabiać solidne pieniądze, to nie ma innej drogi jak zostanie przedsiębiorcą i założenie swojej własnej działalności gospodarczej. Jeżeli zaczniesz w młodym wieku, jak ten Kowalski, jak ten student medycyny, mając 18-20 lat, założysz swoją firmę, to w wieku 25, 27, 28, a nawet 30 będziesz już tak świadomym i doświadczonym przedsiębiorcą, który będzie miał zbudowaną siatkę kontaktów, doświadczenia, będzie miał bagaż doświadczeń, mnóstwo porażek i sukcesów po drodze i będzie w stanie w sposób powtarzalny zarabiać duże sumy pieniędzy, bo będzie miał przez te 5-10 lat ogromne doświadczenie jako bycie przedsiębiorcą, skąd załatwiać jakieś towary, produkty, usługi, pozyskiwanie kontaktów, księgowość, podatki. To wszystko już będziesz wiedzieć, będziesz miała doświadczenie, będziesz popełniać porażki, będziesz odnosić sukcesy, ale sumując to wszystko, w wieku tam 27, 8, być może 30, będziesz w stanie zarabiać dużo więcej niż lekarz w sposób bardzo powtarzalny i schematyczny, bo już będziesz miał doświadczenie. Czyli jeżeli chcesz zarabiać pieniądze solidne, no to musisz być przedsiębiorcą. No nie ma innego wyjścia, na pewno medycyna 41 lat zrównasz się z Kowalskim, jaki to ma sens finansowy? Więc dla kogo jest w takim razie medycyna, skoro biznesowo się to kompletnie nie spina? Dla osób, które są pasjonatami i chcą pomagać ludziom, chcą ich leczyć, interesują się chemią, biologią, interesują się organizmem ludzkim i chcą mieć na to wpływ, na rozwijanie medycyny, chcą mieć wpływ na zdrowie ludzkie i pomaganie innym, osobom chorym, osobom potrzebującym, osobom, które przychodzą do nich z problemami. I taki lekarz jest zajarany tym, że może pomóc, że może rozwiązać, że on patrzy na wyniki badań i już wie, co takiej osobie jest, na co skierować taką osobę, żeby ją wyleczyć. Jeżeli jesteś taką osobą, która od zawsze lubiała, interesowała się tym, lubi pomagać ludziom i interesuje się tego typu tematami, ludzkim organizmem, chce po prostu wszystko uczyć się, wyuczyć się, jakie badania, jakie tam mięśnie, kości, wszystko wiedzieć i pomagać w ten sposób swoją wiedzą ludziom, jak najbardziej medycyna jest dla Ciebie. Jeżeli się tym jarasz, to po prostu musisz to studiować. Wtedy nie myśl o żadnym innym kierunku, bo będziesz osobą nieszczęśliwą. Jeżeli to Ci sprawia frajdę, radość, studiuj medycynę. Jeżeli masz taką myśl, bo ktoś tam Ci powiedział, że na medycynie się dużo zarabia, albo rodzice Cię ciągną, bo usłyszeli, że się tam dobrze zarabia, popełniasz koszmarny błąd, bo dopiero Kowalskiego wyprzedzisz w wieku 41 lat. Jeżeli założysz firmę mając 20, to ty w wieku 35 już jesteś na emeryturze i do widzenia. Tak naprawdę. Możesz pracować ze swojej pasji, bo zazwyczaj przedsiębiorcy już po 30, po 40 nie muszą pracować i zazwyczaj już robią to z pasji i tam zeskalowali na tyle swój biznes, że tak to kochają i pracują oczywiście dalej, bo to sprawia im radość, ale nie muszą, kompletnie już nic nie muszą, są zabezpieczeni. A osoba po studiach medycyny dopiero zaczyna zarabiać w tym wieku, właśnie w tym wieku zaczyna dopiero dochodzić do dużych pieniędzy, czyli biznesowo pod okiem przedsiębiorcy to się nie spina w ogóle. To się nie spina w ogóle, po 40 dopiero dogonisz najbiedniejszą klasę społeczną, która gdzieś od 18 roku życia sobie chodzi do fabryki i najprostsze czynności wykonuje. Tak? Czyli podsumowując, jeżeli bardzo Ci się podoba medycyna, jarasz się tym, to rób to. Pamiętaj, że będzie to wymagało mnóstwo wiedzy i zaangażowania, żeby się tam w ogóle dostać. Pewnie po maturze jeszcze rok czy 2 lata będziesz douczać się i poprawiał te matury, żeby się kompletnie w ogóle dostać. Kiedy się już dostaniesz, będziesz się od rana do nocy uczył, nie będziesz miał czas na wyjście ze znajomymi, kompletnie twoje życie towarzyskie zniknie, żeby w wieku tam 40 lat zarabiać 10-15 tysięcy miesięcznie. To jest dużo czy mało, zależy dla kogo, ale jeśli chodzi pod kątem biznesowym, zarabiać po 40 15 tysięcy czy 10, to uważam, że w tym wieku to nie jest coś niebywałego, nie do powtórzenia. Myślę, że każda mniejsza, nawet malutka firma jest w stanie osiągać takie dochody jednoosobowa, bez zatrudniania pracowników. Czyli po 40 dopiero wtedy się coś zacznie dziać, ale pamiętaj, że będziesz wtedy w pracy na 3 etaty zazwyczaj. Lekarze jak już dorwą się do pracy, to wtedy pracują na 3 etaty od rana do nocy, 24 godziny, później gdzieś odsypiają, później znowu 24 godziny i mają te pieniądze, nie mają kiedy ich wydać. Czyli medycyna jest super, jeżeli się tym interesujesz, jarasz, jeżeli chcesz zarabiać duże pieniądze, to absolutnie pod tym kątem nie patrz idąc na medycynę, bo to nie o to chodzi, bo szybko zrezygnujesz. Jeżeli idziesz na jakiś kierunek tylko dla pieniędzy, to po pierwszym semestrze zrezygnujesz, bo nie wytrzymasz tego, rzucisz to, bo nie będzie cię to jarało, nie będzie ci się podobać.
A w momencie, kiedy coś Cię jara, no to będziesz osiągać długofalowo, bo długofalowo, ale super sukcesy. Jeżeli ten filmik był dla Ciebie pomocny, może ktoś z Twoich znajomych, koleżanek, kolegów chce właśnie iść na medycynę i się zastanawia, bo gdzieś usłyszał, rodzice go pchają na siłę. Tam są pieniądze, idź. Jeżeli ten filmik po prostu otworzył Twoją głowę na te kwoty i uważasz, że to, co mówię, ma sens, po prostu zasubskrybuj mój kanał, udostępniaj ten filmik, wrzucę go też chyba na Facebooka, to kliknij udostępnij na swoją tablicę i lecimy z edukacją. Pozdrawiam serdecznie, Tomasz Guzik, cześć.